Drogi widzu, jeżeli widzisz mój film, to nie zapomnij o subskrypcji, dzwoneczku i łapce w górę. Jeżeli tego nie zrobiłeś, to zostaw. A jeżeli zrobiłeś, to dziękuję Ci bardzo serdecznie. Zapraszam Cię teraz do oglądania odcinka. Elo, elo, siemandero, ja jestem DJ Mamona, witam Was z Flynnem w kolejnym odcinku, tym razem na mapie Twilight. Także można się przywitać.
No siema.
No, dzisiaj noc nas tutaj otoczyła i zobaczymy.
Jak nam znowu wydupi następną mapę, to ja nie wiem.
No, bo ostatnia mapa, którą chcieliśmy zagrać, to niestety coś się u Flynna zadziało, że dołek nie chciał. O, teraz działa. Czyli albo coś u ciebie było, albo z dołkiem.
No teraz normalnie działa, ale no.
A, smacznego przynajmniej też przy okazji.
A, dziękuję, dziękuję.
O, próbowałam już na skróty wiadomo, przebić, ale chyba zrobię po swojemu. A i tak to nie jest najgorzej, bo tak jakbym miała tutaj przez ściany, to gorzej by wyszło. O, gdzie mnie rzuci? Aha, obok. Aha. O, nie ma.
No.
I gitara. Tutaj trzeba pod dobrą mocą. Nie za mocno. O, tak jak Flynn, a ja zrobiłam za lekko.
2,5.
O, no właśnie. O, ja też zrobiłam swoje, ale... Także dzisiaj jedna z takich prostszych. Tu chyba trochę mocniej.
O nie, kurde, no nie.
No, ten dołek to jest zmora.
To jest najgorszy dołek. Ja czasem myślę sobie, że kurde takie, że te mapy, co są standardowe w golfie, są jednymi wbrew pozorom z najtrudniejszych.
Mhm. No szczególnie wpierw myślałam, że najłatwiejsza będzie Forest, ale i tak się okazała być trudna. O, no, to się udało. Więc tak, mogę się zgodzić, te najłatwiejsze są najtrudniejszymi. I tu chyba się da skrócić.
Dokładnie.
Tak, da się skrócić. Jakby co, to tu są skoki, więc możesz sobie...
Domyśliłem się.
O. Także no, tak wychodzi nasza punktacja. To trzeba naprawdę dobrą moc wyczuć. O, ale ja już jestem przy... A! Ja pewnie jakąś muzyczkę załączę, bo u mnie w grze jest wyciszona. Ale ja mam jeszcze...
A to takie rzeczy to się robi na samym początku.
Nie, w sensie mi chodzi, że swoją muzyczkę dodam na montażu.
A, to chyba, że tak.
Dobra, ja już polecę w ten sposób. Wiem, przekombinowałam, ale to już było lepsze niż...
Trzeba było ze startu na wprost na fulla.
No ja wiem, wiem. A, teraz tu trochę lżej. Tu trochę lżej.
No teraz to tutaj trochę lżej, nie na fulla, tylko tak.
Mhm. No, ale chociaż doleć w tym miejscu, gdzie powinno być.
Wiesz co, może weź się troszeczkę przesuń.
No, na środek.
Tak bardziej na środek i wtedy strzel. Będzie ci prościej.
O. W 9, ale dałam radę, bo tu przekombinowałam za mocno i dlatego.
No.
A tu chyba się da...
Tak, we dwóch się da.
Mhm.
No, ja za lekko zrobiłam. Za mało mocy. Dobra, to teraz tu. O! Ale nie aż tak. O, chyba gdzieś mnie... Halo, gdzie mnie ty wozisz?
O!
O. Dobra, i żebym teraz... Ach! Jak ty pięknie się zawinęła, no to byłoby wtedy. W czterech, a nie. O, teraz to jest ciężej, bo tu musisz trafić odpowiednio. No, chyba, że tak. Ale ja chyba...
Można w ten sposób.
No. Serio mi się zatrzymało. Nie, bo chciałam skoczyć, ale chyba za lekko zrobiłam. I dlatego mnie zatrzymało. Więc dlatego mi wyszło w 5. O, tu chyba by się dało przeskoczyć. Czy za długa belka? Nie, chyba.
Tak, dało się. Na jeden wystarczy.
Mhm. Mhm. No, to trochę...
Albo nie.
O. No, jednak na jeden. U mnie, bo teraz zrobiłam, że na jedną zrobiłam kreseczkę i wyszło. Ło! <laughs> Żeśmy się w tym uderzyli.
No.
Dobra. No. Za krzywo. Ale faktycznie nie są proste te dołki.
O, dobra. Ja chyba będę miała to w trzech, o ile tego nie... Nie. Ja już mam w trzech. Chyba dałoby się... Tak, da się przeskoczyć. O. A, nie ma. Dobra, już mamy.
Dobra, no turlaj się do tej rynny.
O, prawie, prawie bym była. O, dobrze, dobrze. Teraz do rynny. O, prawie. Ale przybliżone.
No.
O, to chyba... Dobra, mam to. Spróbujmy, czy nie cofnie, ale chyba nie.
Nie cofnie. Tutaj nie cofa.
O, to za mocno. Troszeczkę. No. O. Tu. O. No niestety.
Ja wiem, co robię, wiesz.
O, ten jest najtrudniejszy.
O! Teraz tylko trzeba... Ale trafiłam.
O, pięknie.
No i co, kończymy? Czy jeszcze jakąś mapę robimy? Jak tam decydujesz?
Może kończymy.
Dobra. To dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanko tej nocnej, twilightowej przygody. Mam nadzieję, że się Wam podobała. Zostawcie komentarz i subskrypcję oraz łapki w górę. No a my się żegnamy i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!
Yo.